Te historie zdarzyły się naprawdę. Na twojej ulicy, na dzielni, w twoim mieście. Ich uczestnikami są ludzie z sąsiedztwa. Przemykają obok, gdy idziesz do pracy, pędzisz na siłkę albo na spacer z dzieckiem. Z pozoru banalni i szarzy. Nie wyglądają na gwiazdy podcastu. Ale jakimś trafem trafili do naszej kroniki. Kryminalnej kroniki Śląska i Zagłębia. Zapytasz, dlaczego? Odpowiedź jest prosta, bo pewnego dnia ruszyli w tango. W kryminal tango. To był czwartkowy, wczesny poranek września. Do końca nocnej zmiany pozostało jeszcze tylko kilkadziesiąt minut. W służbowej Skodzie o numerze bocznym, który znamy, ale z oczywistych względów tutaj pominiemy, jeszcze sennym ulicom Żor przyglądali się dwaj sumienni pracownicy renomowanej firmy ochroniarskiej, Tadeusz i Wiesław. Obaj milczeli, bo w trakcie wyjątkowo nudnego nocnego patrolu powiedzieli sobie już niemal wszystko. Była godzina 5:47, gdy pozorny spokój Tadeusza i Wiesława przerwał ostry głos dyspozytora z centrali. W monitorowanym przez firmę barze przy ulicy Rybnickiej w Żorach włączył się alarm. Cichy alarm. Oznaczało to jedno. Uruchomienie procedury, którą ochroniarze znali na pamięć. Konieczna była natychmiastowa interwencja. Cichy alarm uruchamia się wtedy, gdy w monitorowanym obiekcie pojawia się intruz. On jeszcze nie wie, że oni już wiedzą. Skoda ochroniarzy w pobliżu baru pojawia się o godzinie 5:45. Wystarczy jeden rzut oka na witrynę lokalu, by dostrzec uchylone drzwi. Sytuacja odbiega od standardowej.
Podobnie jest w środku. Tadeusz dostrzega przy jednym ze stolików zastygłą postać. Ochroniarze powiadamiają policję. Policjanci ustalili, że przy barowym stoliku zasnął 33-letni mieszkaniec Rybnika Marian K. Wyłamał zamek w drzwiach wejściowych, splądrował bar, ale niczego z niego nie wyniósł. Zmógł go sen i 2 promile alkoholu. Zanim stawił się przed prokuratorem, spędził dobę w policyjnej izbie zatrzymań, by dojść do siebie. Prokurator postawił mu zarzut, na podstawie którego Marianowi K. grozi 10 lat pozbawienia wolności. Przez 10 lat będzie mógł tańczyć cryminal tango.